Witam, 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 witam serdecznie. Daro Lew jest z nami, a więc wszystko, jakby to powiedzieć, pod kontrolą. Darek, powiem od razu, co ja słyszę. Wysłuchałem tego przewodu Marcina Najmana. Podobno on więcej zapomniał, niż ty się nauczyłeś w sportach walki. Jak to skomentujesz, bo powiem ci, rozbiło to mi koncepcję. Próbuję dostosować się do tego świata.
Znaczy no, witam przede wszystkim wszystkich bardzo serdecznie. No co mogę powiedzieć, no słuchaj, no Najman jest sportowym nieukiem dla mnie. Także ja nie wiem, <laughs> co on tam zapomniał. Dla mnie to jest sportowy nieuk. No słuchajcie, no nie ma co się oszukiwać, no ta walka z Marcinem, no musi kiedyś się wydarzyć. No kurde, ile można, słuchajcie, ile można czekać na ten pojedynek? Ja wszędzie, zewsząd słyszę, że kiedy ta walka z Marcinem, a kiedy ta walka z Marcinem? Ostatnio dodałem post nawet chyba przed galą Fame MMA i ktoś tam, no i tam były do wygrania bodajże chyba te darmowe kody na pay-per-view i były tam 4 chyba zawodników podanych, z którym chcieliby mnie na przykład widzieć najbardziej kibice, tak, czy fani. I słuchaj, na 300 chyba komentarzy, a nikt mi nie powie, że 300 komentarzy to jest brak zainteresowania. Praktycznie większa połowa była zbij tego Najmana, no to kurde, no trzeba, to musi się to, słuchajcie, wydarzyć, no ileż można czekać. No co mogę powiedzieć, no?
Darku, no, jest tak, ostatnio Szymon Kołecki walczył z tobą. Marcin Najman, Mariusz Pudzianowski walczył z Marcinem Najmanem. Widzisz tu jakieś analogie między tym wszystkim? No i ty oczywiście przegrałeś z Marcinem. Gdybyś mógł opowiedzieć, czy jeszcze ten pojedynek gdzieś nie siedzi ci w głowie?
Tomeczku, no słuchaj, ja przegrałem z Najmanem, ale trzeba tu to przypomnieć, jak to było. No ja dopiero wchodziłem do tego świata Afryków, tak? Byłem świeży, <laughs> powiem. Byłem na tym powody, jak wyciągnął tą dłoń do mnie, no bo to by było chyba jeszcze gorzej, by się to zakończyło dla mnie. No wtedy nie byłem jakiś taki super dobrym zawodnikiem, no nie ma co się oszukiwać, no wtedy przegrywałem wszystko, co popadło. Największą porażką i taka najbardziej, która mnie bolała, to była ta porażka właśnie z Szymonem Kołeckim, bo już tam kij z tą porażką, tak, ale ten sam pojedynek był taki słaby, że po prostu dupa boli. Na pewno ten pojedynek by teraz całkowicie inaczej wyglądał, aczkolwiek jak widziałem ostatnio walkę Szymona Kołeckiego, no to szapoba. Nie wiem, <laughs> czy by mnie tam kurwa nie zbierali z tej klatki, jakbym z nim zawalczył. Nie, no trzeba powiedzieć, że to Szymon to jest inny jakiś level. Niesamowity człowiek, komputer, także naprawdę bardzo duże gratulacje dla Szymka i co mogę powiedzieć, no kurde, jak tak dalej będzie walczył, no to nie wiem, gdzie ten sufit po prostu jest dla Szymka. A co do Marcina, to jak mówię, no słuchajcie, no ja się mało przygotowywałem 2 tygodnie do walki u Mirka Oknińskiego, byłem na tym obozie.
No właśnie.
Coś tam Mirek mi pokazał, wiadomo, mieliśmy jakiś przygotowany plan. Ten plan nie wyszedł całkowicie. Nie wiem, być może Marcin ma jakiś dobrych, słuchaj, nie wiem, tam może wiedział, jak to wszystko się, bo dziwne to było w tej walce, że akurat on wiedział, że pójdę mu w te nogi. Dostałem wtedy te kolano, później te nieszczęśliwe ciosy w tył głowy, bo były niestety te ciosy w tył głowy, ale wiadomo, to już nie ma co tam do tego wracać, no było, minęło, tak?
Ale to z Adrianem Ciosem były w tył głowy.
Pisze się no, ale za
I z tobą też? Bo ja już zapomniałem ten pojedynek.
ciosy Marcin Marcinem przepierniczył z kim? Jak Marcin mógł przepierniczyć z Murańskim? No ludzie, no to jest dla, albo przynajmniej nie, no to jest tragedia ogólnie. Ja powiem tak, szczerze, Marcin teraz wiadomo jest w dużym regresie, nie ma co się oszukiwać. On szuka po prostu sobie takich łatwych rywali, żeby sobie podbić ten rekord. No i ja go w sumie rozumiem, no bo kurde, no tyle mieć porażek jeszcze, słuchajcie, z Adrianem Ciosem, z Jóźwiakiem, z Murańskim, no tych porażek strasznie dużo. Tego pojedynku, słuchajcie, z Olejnikiem w ogóle nawet nie biorę pod uwagę. Wygrał on z tym Olejnikiem, na szczęście wygrał, ale co by było, jakby ten Olejnik mu się postawił, to też nie wiadomo, jakby to tam było, bo Olejnik po prostu to taka pipka, no wiadomo, no nic nie trenuje. Gdyby on cokolwiek trenował do tej walki, to mi się wydaje, że ta walka by inaczej wyglądała. Przecież on ma takie dobre warunki pod sporty walki, tak? Jest wysoki, mógłby przynajmniej ten lewy, kurwa, wyprowadzić. To już by Marcin wtedy był w szoku, jakby dostał jakąś bombkę, tak? A nie oszukujmy się. Marcina wystarczy raz dobrze. Ja cię lubię, wiem, że teraz unikasz tej walki ze mną, bo wiesz, że od tego czasu, od MMA, od Fame MMA 7 zrobiłem duży postęp, leję praktycznie każdego, miałem tam praktycznie parę takich wywrotek, ale to byli bardzo dobrzy zawodnicy. Marcin, a ty no niestety nawet z tymi kulejącymi zawodnikami dostałeś w banie, także licz się z tym, że Lew cię dopadnie. Mam nadzieję, że obiecałeś mi ten rewanż, nie wywiniesz mi się z tego rewanżu, także trzeba to zrobić, a zainteresowanie jest bardzo duże. Wystarczy spojrzeć na moje social media, czy obojętnie gdzie ludzie chcą tego pojedynku. Nie ma tutaj innego wytłumaczenia.
Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa analiza tego wszystkiego.
Tyle jeśli chodzi o Najmana.
Ty myślisz, że ludzie potrzebują teraz takiego pojedynku, że chcieliby zobaczyć, jak ty wracasz do gry i pokonujesz Marcina Najmana? A co będzie, jeśli Marcin cię drugi raz pokona?
Nie, no jeżeli Marcin mnie drugi raz pokona...
Wiesz, jak to jest? Wiesz, jak to mówiła jedna pani?
Nie.
Przegrać z Najmanem? Jak mogłeś przegrać z Najmanem?
No ja przegrałem z Najmanem, wiem jak to jest, kurwa.
Nie zabieraj kobiety ze sobą do oktagonu.
<laughs> Tak jest, słuchajcie, ja przegrałem z Najmanem i tego zwycięstwa mu oczywiście nie odbieram. Na tamten czas Najman był lepszy, nie ma co się oszukiwać, tak? Był wtedy bardziej doświadczony, był cięższy ode mnie, bo tam chyba z 20 kg i nie ma co się, słuchajcie, oszukiwać. On wtedy trenował tak na poważnie tego Herczyka, tak, Damiana. To jest bardzo dobry trener, słuchajcie, on mu posiadał w swojej stajni bardzo dobrych zawodników. W KSW walczył ten czołg, jak on się tam nazywa, bo już nie pamiętam tego gościa, ale Haratyk.
Haratyk.
No to jest przecież, słuchajcie, no to jest gość, który tam, tak, który robi furorę w KSW, słuchajcie, walczył chyba w ACA jeszcze, jak się nie mylę, chyba dawno to już było, ale no to jest, tam jest stajnia bardzo dobrych zawodników, on wychował bardzo dużo dobrych zawodników, on wtedy u niego trenował, więc siłą rzeczy coś tam się u niego trenował, a ten Herczyk też wymagał od niego jakiegoś tam zaangażowania w walkę, tak?
No mistrz KSW teraz. W Aresie walczył też.
Także Marcin na tamten czas, słuchajcie, naprawdę prezentował coś sobą. Później, nie wiem, czy to jest akurat zmiana trenera, czy zmiana innych treningów, no nie wiem, o co chodzi. Najman zaliczył regres, także od tego czasu Najman zaliczył regres, a ja progres. Także Najman wie o tym, że ja już teraz lepiej się biję, umiem wyprowadzić tego lewego, ja nie jestem niestety, raczej niestety, dobra, bo źle mówię, ja umiem wyprowadzić lewy prosty, prosta kombinacja, ale jak wejdzie, no to naprawdę z Marcina nie będzie co zbierać. Pokazał to Murański, pokazali to inni, nawet ten biedny cios, który nie umie tej stójki, wszedł mu w nogi, wywrócił Najmana i później stało, co się stało, ale niestety dwa czerwone kółeczka na koncie Najmana powędrowały, tak? Także no sorry Najman, ale ja bym chciał, żebyś się odkuł, żebyś pokazał w końcu tą moc cesarza, a nie pierniczył, tylko pokaż jajca, wyjdź do walki, bo lew cały czas na ciebie czeka. No tyle w tym temacie.
A kibice, jest większa armia lwa czy armia cesarza? No bo Marcin buduje swoją popularność wiele, wiele lat. Jak wygląda twoja rzesza kibiców w tej chwili, Darku?
Jak wygląda moja rzesza? Moja rzesza kibiców przede wszystkim jest wierna. Chcę, żebym dalej walczył, bo ostatnio robiłem właśnie taką ankietę, bo już właśnie specjalnie chciałem sprawdzić, jak to w ogóle się ma, czy w ogóle ludzie są jeszcze zainteresowani moimi pojedynkami, tak? Na szczęście było ponad 80% na tak, 16% na nie. Także odpowiedź jest prosta, kibice chcą, żebym walczył i tyle w temacie po prostu. A jeszcze jakbym dorwał Najmana, to dopiero by byli zadowoleni. Także ja myślę, że ten pojedynek akurat jest naprawdę oczekiwany. Dużo ludzi by chciało to zobaczyć. Tak jak mówię, wystarczy na moje media, na social media moje wejść, zobaczyć, ile jest komentarzy odnośnie Marcina Najmana.
Mógłbyś powiedzieć, gdzie mógłbyś go wysłać? Jakiś szpital, cmentarz, coś takiego?
No Marcin zawsze się chwali, że tam wszyscy po jego walkach
Jadą, jadą tak, na ostry dyżur.
będzie jadą Marciny, Najmanice, Wielorybnice, czy jak tam będą, kurde, na tych sygnale będą jechać. <laughs>
O kurde, mocne, mocne, Darku.
No słuchaj, jeżeli lewy, prawy dobrze funkcjonuje, a chyba czasami oglądasz moje treningi, no to chyba widzisz, że jakiś progres jest, a kilka razy tam...
Darek, jesteś w formie cały czas, to widzę.
Znaczy w formie to może mało powiedziane, bo znaczy za dużo powiedziane, o powiedzmy tak, no bo teraz tak naprawdę to tam trenuję 3-4 razy w tygodniu, no ale jak mam walkę, no to naprawdę się przygotowuję. Nie tak jak kiedyś do Marcina, że tam 2 tygodnie i po prostu, ale wiesz, no wtedy były też inne czasy, tak? Ja wtedy nie byłem tak popularny, tak znany, a walka z samym, słuchaj, Najmanem wtedy, no to było coś, tak? Także byłeś wtedy na obozie, wiesz, jak to się wszystko odbywało.
No trenowałeś ciężko, muszę przyznać, że widziałem, że ciebie trenującego, nawet zmęczonego już pod koniec obozu bardzo mocno, także sam powiedziałeś, że to jest bardzo trudny obóz.
Byłem lekko... Tak, no i no nie, no u Mirka trzeba przyznać, że Mirek jaki jest, taki jest, ale słuchajcie, no Mirek ma dobrą szkołę treningów i trenuję, i trenowałem w niejednym klubie i mogę powiedzieć, że Mirek to jest dobry trener, co by o nim nie mówić, to ja tam Mirka szanuję, zawsze wielki szacuneczek dla Mirka, bo to jest trener, który naprawdę, jakby to powiedzieć, zna reguły tego wszystkiego, wie jak to się wszystko odbywa, tak? Całe zachęcić, umie wszystko. Także to jest bardzo dobry trener, jeśli chodzi o takie zainteresowanie samą walką. No i warsztat trenerski też jest bardzo dobry. Także ja zawsze na Mirka nigdy złego nic nie powiem, bo Mirek to jest zawsze, według mnie, będzie i jest bardzo dobrym trenerem.
To się zgodzę. Kibicowałeś ostatnio Szymonowi Kołeckiemu właśnie, widziałeś tą walkę pewnie z Oli Thompsonem.
Tak, oczywiście, że widziałem, no bardzo kibicowałem, słuchaj, no zawsze.
A ty z Oli Thompsonem się w Anglii zetknąłeś?
Nie miałem jeszcze możliwości. Nie wiem, w jakim on klubie w ogóle trenuje.
Mhm.
Natomiast Szymona obserwuję cały czas, tak, te wywiady, które tam bardzo dużo przeprowadziłeś z Szymonem, no byłem ciekawy, jak to wszystko po tej kontuzji, to bo to się nie ma co oszukiwać, no tyle co chłop miał tych kontuzji na te kolano w ogóle, ja myślałem, że już będzie kaput, wiesz o co chodzi, że on już się po prostu nie obudzi. Ale to, co pokazał w tej walce, szczególnie w tej trzeciej rundzie, o Jezus, to było coś pięknego. Tak Szymona tak nie spodziewał, natomiast zrobił na mnie bardzo duży Naprawdę, to co on pokazał w tej klatce, no to byłem po prostu, no aż byłem zszokowany. I tak jak mówię, no nie wiem jaki będzie jego sufit, tak, czy on wróci do KSW. Ja mu życzę, żeby wrócił do KSW, żeby tam obijał tych ogórków, <laughs> tak w cudzysłowie, no bo no, nie wiem, mi się wydaje, że z tym wadze ciężkiej, jak on się nazywa, to co Mirek ostatnio mówił, ten zawodnik z Anglii, bo ja już zapominam tych zawodników.
O którym mówisz?
Ten, co tak te piwo lubi. No w wadze ciężkiej, który jest najlepszy. Z Anglik.
No Phil De Fries oczywiście.
No Phil De Fries, tak. Ja mu życzę właśnie takiej walki z nim. Ja uważam, że on naprawdę, jeżeli jakby tak jeszcze z dwie walki stoczył, ale minimum jeszcze z dwie walki, na takim poziomie jak ostatnio, może się walić z Phil De Friesem. Naprawdę. Ja uważam, że i ma duże szanse na wygranie.
Darku, okej, Phil De Fries to jest na pewno w tej chwili Monteverest KSW, Monteverest europejskiego MMA. A zapytam jeszcze o ciebie, bo jest bardzo wielu ciekawych rywali w świecie freak fightowym. Ty nawet Mariusza Pudzianowskiego gdzieś tam prowokowałeś delikatnie, ale
Tak, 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 tak.
Mariusz Pudzianowski, myślisz...
No bo mi się nie podobało po prostu podejście ludzi, wiesz, jak on po prostu zrezygnował wtedy, no bo wiadomo, coś tam mu <clears throat> wypadło, no ja nie wiem, jakieś problemy zdrowotne, no przecież my jesteśmy tylko ludźmi, tak?
Aha,
Nie jesteśmy kuźwa robotami. Każdy, jeżeli masz jakieś problemy zdrowotne, czy nie czujesz się na siłach, żeby taką tutaj jakąś walkę podjąć, no to po co masz na chama się tam pchać? Po to, żeby po prostu dać dupy i żeby później ludzie pisali, a wchodzisz tylko po pieniądze, tak?
jasne.
Ja rozumiem Mariusza, no chciał po prostu wyjść zdrowy, chciał pokazać się z najlepszej strony, a nie tylko wyjść po pieniądze, wiadomo, bo i tak czy by zawalczył, czy by nie, to i tak te pieniądze by zgarnął, a ja właśnie szanuję takich ludzi, którzy mogą w danym momencie zrezygnować, powiedzieć stop, widziałem, że Mariusz, coś z tym Mariuszem było nie tak i ja go akurat rozumiałem. Dlatego byłem po prostu za nim i mówię, no jeżeli wyzdrowiejesz, chłopie, no to nie ma problemu, to jeszcze może ja z tobą zawalczę, albo mogę być twoim oponentem, no nie ma problemu, no wiesz, ja tak próbuję, żeby to jakoś trochę, żeby to miało jakiś sens, żeby ci ludzie troszeczkę z tym, kurwa, z tym hejtem troszeczkę się przyhamowali, bo jak czasami widzę, jak ludzie hejtują, no to po prostu żygać się chce, nie? Żygać się na to wszystko chce.
No okej, ale świat freak fightów wiesz jaki jest. No, wymaga cały czas akcji, reakcji, interakcji i po prostu mocnych wrażeń, tak mogę powiedzieć.
No tak, tak, tak. No tak, ja chciałbym jeszcze wrócić do tej gali Babilonu, bo tam jeszcze oprócz Kołeckiego zawalczył Labryga, tak? I Labryga Labryga walczył z tym całym Frąckiem, ja tam go nazywam Frącek.
No właśnie.
On praktycznie no lista mi pokazał w tej walce, no szczerze powiedział, że to tragedia to, co on pokazał. Typowe nabijanie rekordu. I ten chłop, słuchajcie, wyzwał mnie do walki. Nie wiem, o co kaman. Niby tam coś mówił, że po prostu, że może mnie wytresować, ale najpierw to mnie trzeba upolować, żeby mnie <laughs> wytresować. To nie wiem, no tacy zawodnicy, którzy po prostu, no ja nie mówię, że on jest jakimś tam, jakimś kaleką, powiedzmy, sportowym, ale po prostu w takiej walce, gdzie miał okazję, mógł się też lepiej pokazać, tak, mógł to wykorzystać, natomiast pokazał się kiepsko, później mnie wyzywa do walki. Ja mogę do Babilonu na jedną walkę wskoczyć, zgasić go jak peta, oczywiście jak będzie się zgadzać, oczywiście będą się fundusze zgadzać. I jestem 100%, no 100% nie, ale 90% jestem pewny, że takich właśnie fighterów to teraz robię na miękko, więc chciałem tylko o tym wspomnieć. Jest jeszcze oczywiście Body Christ, który tam, hipopotam, który teraz się wziął za siebie, schudnął 10 kg i też mnie tam gdzieś wyzywa. Ja mówię, ja też mam ludzi, którzy po prostu chcieliby ze mną walczyć, jest tego dosyć dużo tych oponentów, natomiast tak jak mówię, celuję w Najmana, Najman jest numerem 1, Jóźwiak z Jóźwiakiem też tam coś było, Jóźwiak też chciał ze mną walczyć, bo tam wcześniej żeśmy po prostu kiedyś tam dyskutowali, kto by był lepszy w tej walce, no bo tak się zawsze zdarzało, że przed tymi walkami i na prime zawsze byliśmy przed sobą, tak? I albośmy tarczowali obok siebie i tam żeśmy się wyśmiewali, a ja bym cię tamtego, ty tego, wiesz co ci. I tak z gadki do gadki. Także Jóźwiak też jest dobrym oponentem, tym bardziej wszyscy jesteśmy rocznikowo, tak, podobni. Wiadomo, że z tymi młodymi, no ciężko byśmy już naprawdę mieli gdzieś tam walczyć o jakieś tam wyższe cele, bo to już wiadomo i wiek nie pozwala i tak dalej.
No właśnie, tak.
Ale taka na przykład Liga Seniorów albo Liga Weteranów na przykład, taki turniej weteranów. I troszeczkę by się tych zawodników zebrało. Ostatnio widzieliście, jak pokazał się tata Amadeusza. No super, no gość po prostu udusił Alana jak jakiegoś, kurde, nie wiem, jak jakiegoś zajączka po prostu. No masakra, to byłem w ciężkim szoku.
No, ale Darku, zauważ, że Alan wyleciał, trafił Amadiego, Amadi padł, trafił ojca, ojciec padł, a potem go złapali, pochwycili.
Jak można... A co potem zrobił? Uderzył Amadeusza dobrze, uderzył starszego dobrze i poszedł po gilotynę. Gdzie IQ? Gdzie jest jego kurwa IQ? Ja już zauważyłem, że w jego walkach nie ma w ogóle IQ.
No,
On w ogóle nie myśli w walkach. Dlatego ja się czasami nie dziwię, że Pasternak mu tak dogaduje albo coś takiego, bo on nie ma w ogóle IQ. On ma dobre umiejętności, to jest dobry zawodnik, fajnie Się bił wcześniej na tym zawodach walk, ale tam nie ma kurwa kompletnie IQ. No nie wiem, czy ktoś by się tak samo zachował jak on.
Przechytrzyłbyś go w walce?
Jak można,
Przechytrzyłbyś Alana w walce?
jeżeli udałoby mi się trafić Alana, udałoby mi się trafić starszego, tak? Albo znokautować, to ci zostaje tylko jeden zawodnik, więc napierdalasz się jeden na jeden z nim. To już jest wiadomo, kto jest wtedy lepszy, decydują umiejętności i wszystko tam decyduje, tak? A Alan, bo to umiejętności były po stronie Alana. Chociaż ja stawiałem na Amadeusza, że Amadeusz wygrałby z Alanem, bo po prostu tam nie ma IQ, tam nie ma w ogóle IQ u Alana. Amadeusz by go po prostu zrobił, bo jest mądrzejszy w klatce po prostu, choć ma na pewno mniejsze umiejętności. 1 million procent.
Darku, nowy format podobno freaków ma być, jeśli chodzi o 2025 rok. O co chodzi?
Ja nie wiem, powiem Tomeczku ci, nie wiem, nic tam na razie nie mówią, nic do nas, żadnej informacji nie dociera z federacji. Tylko od mediów wiem, że od Huberta, że tam gdzieś tam na programie mówił, że się wszystko zmienia i tak dalej. Zobaczymy, prawdopodobnie no nie ma być to na dużych halach, ale troszeczkę to mnie załamuje, bo jak ostatnio widzieliście, no tam za dużo, aczkolwiek pamiętam, jak ja brałem, nie no mówię o ostatniej gali, tak, że tam, nie wiem, tam coś 30-40%, tak przynajmniej mówił ten cały Polak, ale ja nie wiem, jaka jest prawda, bo ja nie byłem akurat na tej gali, byłem wtedy w Anglii, nie mogłem być.
Narodowy czy
I pamiętam, jak ja się biłem na tych wszystkich fejmach, no to tam było pełno ludzi, a przecież ludzie szaleli, kurwa, ludzie po mojej walce to przecież był taki aplauz, ja nie wiem, czy któryś zawodnik ma taki aplauz, chyba ja i Najman chyba. Nie ma żaden z zawodników fejmu, choćby nie wiem, jakie oni mieli kurwa zasięgi milionowe, żaden z nich nie ma takiego aplauzu jak ja i Najman. To się w pale nie mieści. Dlatego jeżeli hal, to by było po prostu jakaś tragedia, bo ja lubię się bić teraz przy tych dużych eventach, wiesz, gdzie ludzie skandują, gdzie mam jakiś doping, wiesz, o co chodzi. To mnie teraz, jak to się mówi, ładuje, to mnie motywuje. A jak tych ludzi nie będzie, będziemy się bili kurwa w jakichś studiach, no to będzie tak, jakbyśmy się wrócili, jak ja bym się wrócił do tych gal, kurwa, z PLMMA albo coś takiego, bo tam praktycznie było po 500 osób, tak?
napędza?
Bo tam pewnie jakaś garstka ludzi będzie, ale Na przykład teraz, jak ja się przyzwyczaiłem do takich bicia się do publiczności, gdzie jest 12-13 tysięcy ludzi, gdzie tych ludzi w ogóle nie ma, no to będzie katastrofa moim zdaniem. Ja nie wiem, ja tylko mówię moje zdanie, ale uważam, że Fame powinno robić na dużych halach, może nie takich, wiesz, gdzie one by miały pojemności powiedzmy 12 czy tam 15, czy tak Tauron, Arena chyba Kraków, nie wiem, ona tam mieści 18 tysięcy chyba, czy Arena Gliwice, czy Arena Gliwice 15 tysięcy.
Tak, o 17-18.
Nie, no róbcie to po prostu gdzieś w okolicach 5 tysięcy, uważam, że jest dużo takich hal i spokojnie można robić, można troszeczkę, jeżeli jest jakiś kryzys czy coś takiego, chociaż ja nie wiem, czy jest kryzys, bo wszystko jest zawsze ok, więc nie wiem, o co tam kaman. Natomiast jeżeli oni chcą jakieś ograniczać wydatki, czy tam wiadomo, no to po prostu robić to na mniejszych halach. Niech ci ludzie mają, kurwa, przynajmniej ci tubylcy, niech mają, niech przyjdą na te wydarzenie, bo to Fame to jest bardzo duży, duży event i to powinno zostać moim zdaniem. Także ja jak słyszę o jakichś eventach takich małych, kameralnych, to mi się to po prostu źle kojarzy. I tyle. No.
Darku, na koniec zapytam ciebie, ty w jednym zespole z Marcinem Najmanem na Eurowizji wystąpiłbyś?
No pewnie, a czemu by nie?
No bo ty już trochę śpiewałeś tam, nie?
Tylko pod warunkiem, że ja śpiewam, a Marcin gra na tej mandolinie.
Basie, kontrabas.
<laughs> Bo Marcin umie grać na mandolinie.
Bas, kontrabas, Marcin lubi takie naprawdę potężne instrumenty.
Tak, ja uważam, że w śpiewaniem też jestem lepszy. Umiem lepiej śpiewać moim zdaniem, mam lepszy, ładniejszy głos. A Marcin jest lepszy w tym graniu. No ja w ogóle nie ogarniam tych gitar i tych fletów, czy co tam, czy kontrabasów, nie wiem, co on tam jest. Gra na tym, ale ja po prostu lepiej bym się czuł w śpiewaniu. O, ja bym coś na przykład zaśpiewał, ktoś by fajnie, na przykład ktoś by mógł napisać jakieś słowa. Nie ma problemu. Z Marcinem po walce, jak już dostanie szmary, jak on to mówił, wtedy możemy razem wystąpić na Eurowizji. <laughs> Nie ma problemu.
I tego wam życzę.
<laughs>
Darku, dziękuję dzisiaj ci za wywiad. Przyjmij od razu życzenia, bo idą święta, więc wesołych świąt ci życzę, wszystkiego dobrego. Chyba dość udany rok dla ciebie. Ja nie wiem, jak ty tam z swojej perspektywy oceniasz. Frikowo też był to całkiem udany sezon. Czekamy na następny 2025 rok, ale pewnie jeszcze w międzyczasie się usłyszymy lub zobaczymy.
Tak, ja oczywiście bardzo Ci dziękuję. Tobie też życzę oczywiście zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego w nowym roku, samych, nie wiem, dużych wyświetleń milionowych najlepiej.
Spokojnie, aby nie było mniej.
<laughs>
<laughs>
Tak, i to najważniejsze zdrowia dla Ciebie, dla małżonki, także no i co, no i pozdrawiam moich fanów, tak samo fanom, tak samo życzę, bo wiem, że na Twoim kanale też jest dosyć spora grupa moich fanów, także bardzo dziękuję za śledzenie, oglądajcie filmiki tu pana Tomasza, bo jest bardzo dobrym reporterem, uważam, że jeden z lepszych w Polsce na pewno i z doświadczeniem, z wiedzą przede wszystkim, a nie tam wiadomo, że no dobra, to już tam nie będziemy.
Nie zapędzaj się.
<laughs> Także jeszcze raz dziękuję za wywiad i mam nadzieję do usłyszenia. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Wszystkiego dobrego, Daro Lew. Ła!
Ua! Pozdrawiam.